No dobra, <laughs> możemy próbować.
No dobra, to... No to powiedz wszystkim słuchaczom, kogo możemy dla ciebie wkręcić.
E, Możemy dzisiaj wkręcić mojego męża, e, Michała.
No i co tam Michał będzie robił w najbliższym czasie, powiedz?
E, Michał w sobotę jedzie na wyścig rowerowy, to jest jego pierwszy wyścig.
Uuu. Rozumiem, że jest podekscytowany, nic go tak nie kręci poza żoną, jak to pedałowanie.
Po... Tak, zgadza się, ostatnimi czasy tak, bardzo.
Halo?
Halo, dzień dobry panu, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Biuro organizatora wyścigu sobotniego. Yy, witam.
Tak?
Yy, mam przyjemność z zawodnikiem, tak, pan Michał, dzień dobry.
Tak, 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 tak.
Yy, witam pana. Yy, powiem panu bez ogródek, szukamy takiego wyścigowego niedojdy. Yy, po prostu wygląda to mniej więcej tak, pan przyjrzał się ma na mapie, tam się teraz wydłużyła trochę yy, trasa przejazdu.
Mhm.
Będzie przed miejscowością Ispina, wyścig będzie odbijał w lewo, objeżdżając Puszczę Niepołomicką. Pana byśmy puścili prosto, prosto przez las.
Dlaczegoż to tak?
No ze względu na umiarkowaną historię zawodniczą. To sprawdziłem sobie, wie pan, w listach startowych, to pan by się nadawał.
Mhm.
Po prostu, yy, wie pan, szukamy kogoś najlepiej z zielonym kaskiem, proszę pana, biało-zielona koszulka yy, i oczywiście to byłby nasz taki wyścigowy niedojda. To by było, proszę pana, coś w rodzaju takiego spełnienia słów kapitana, który będzie święcił zawodników yy, na linii startu, że ostatni będą pierwszymi. Po prostu pan przez większą część wyścigu byłby też, tak powiem, w ogonie stawki, co mam nadzieję nie będzie dla pana większym problemem, żeby osiągnąć właśnie taki wynik. I potem, proszę pana, jak pan już, że tak powiem, dojedzie tym ogonem do tej spiny, zawodnicy objeżdżają puszczę, a pan skrótem, proszę pana, na Wolę Batorską. Pan widział już mapę.
Tylko wie, wie pan co, no czy tak, bo ja też nie jadę sam i no nie chciałbym, że tak powiem, odbijać od tej trasy.
Niech się pan nie martwi, będzie na pana na parkingu czekał samochód.
E,
Tam wszystko już będzie przygotowane.
ale chodzi o to, że nie, nie, nie startuję sam, jadę z kuzynem i jeszcze ze znajomym i chcielibyśmy w trójkę po prostu razem jechać.
Nie ma problemu. Możemy, że tak powiem, podzielić tytuł wyścigowej niedojdy na trzy osoby i państwo normalnie sobie tam, że tak powiem, wjadą w, w, w prawo, na Wolę Batorską, podczas gdy pozostali członkowie peletonu będą No, objeżdżać.
No, no, no raczej się nie zgodzą, bo oni są po Polish Gravel Race, także nie są niedojdy raczej, e, tylko, tylko jeżdżą, e, także no niestety chyba to nie przejdzie.
A. Proszę pana, yy, dwa medale.
<laughs> Nie, nie, bardzo dziękuję.
Trzy medale.
<laughs> Nie, no tak jak mówię, no jedziemy w trójkę, no wie pan, mogę jeszcze się ewentualnie z nimi skontaktować, oddzwonić, ale proszę mi powiedzieć teraz, a jaki to jest dystans wtedy?
Pewnie, proszę popytać, proszę popytać. Proszę pana, dla pana byłoby to niecałe dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, bez okrążania puszczy.
Rozumiem. Dobrze, to ja z- skontaktuję się i do, do dwunastej dzisiaj dam znać.
Na mecie będzie na pana czekać specjalna nagroda.
No ja to wszystko rozumiem, natomiast no nie dla samych nagród.
Ja myślę, że akurat tego to pan w ogóle nie rozumie, proszę pana, w ogóle pan tego nie ogarnia. Na mecie będzie stała Gosia, Gosia będzie machać taką flagą R M F MAXX, tak, chodź tu mój ty bohaterze, żaden nie dojda. Prawda, Gośka?
Oczywiście, cześć kochanie. Trzymamy kciuki za wyścig.
Gosieńko, powiedz Michałowi, bo on nie dowierza jeszcze, a wjeżdża rozpędzony na metę. Gdzie się znajduje i o co chodzi?
E, Jesteś w R M F MAXX, e, zrobiliśmy wkrętkę.
Poważnie.
No.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że się dobrze bawisz.
Super.
Oczywiście, Michał, trzymamy kciuki za ciebie i będziemy
Pewnie.
Trzymamy kciuki.
dopingować tylko tobie. Mnóstwo słuchaczy R M F MAXX ustawi się z odpowiednimi proporcjami wzdłuż trasy wyścigu.
Dzięki. Dzięki. <laughs> Cześć.
Cześć!
Cześć!